Panowie by, byli kiedyś niebiesko-czarni, później czarno-czarni, a teraz wydaje się, że polska siatkówka to tylko żółto-czarni. Wojtek, to dobre, złe? Czy widzisz minusy czy plusy tej sytuacji?
Znaczy tak, no, pierwsza rzecz to jest wolny rynek. I tutaj y, prawa wolnego rynku są tak samo okrutne czasami w sporcie. Natomiast zgadzam się, że od strony sportowej nigdy nie jest ciekawie, jak jeden zespół w nieskończoność kolekcjonuje tytuły, choć ich to na pewno bardzo cieszy i oni na to nawet ciężko pracują. Ja bym tu nie podnosił głosów, że oczywiście jest sponsor, który jakby nie daje równych szans w pewnym stopniu, choć wydawało się, że właśnie w tym roku po raz pierwszy i Asseco Resovia, i być może Zaksa Kędzierzyn naprawdę kadrowo prezentują się nieźle, natomiast potrzebują troszkę na pewno więcej czasu. Jest teraz temat, czy te zespoły utrzymają choćby te składy, które skomponowały na ten sezon, lekko je wzmacniając czy modyfikując, bo mnie się wydaje, że naprawdę potencjał sportowy w obu zespołach, które wymieniłem, jest na tyle ciekawy, że jeśli po roku pracy wspólnej osiągnęłyby pewien mechanizm gry, automatyzm, to nie jest powiedziane, że sportowo nie są, są aż tak bardzo daleko. Ja nie mówię o logistyce w klubie, o możliwościach y, tych pełnych, y, zabezpieczenie może tak dobrze wszystkiego, jak ma zabezpieczona Skra, ale od strony sportowej tutaj nie widziałem przepaści. Natomiast zgadzam się, że y, to może troszkę deprymować, no ale z jednej strony trzeba się cieszyć, że tak wielcy sponsorzy i tak godni zainteresowali się siatkówką, bo w, ładny, w łatwy sposób możemy to, to dziecko wylać z kąpielą. No.
Jurek, twoje zdanie na ten temat?
No ja się absolutnie przychylam. Pieniądze jasne też są szalenie istotne w sporcie, natomiast historia nawet no, występów P G Skry Bełchatów pokazuje, że Skrę też można pokonać. Dokonała tego w Pucharze Polski drużyna z Częstochowy.
No właśnie, w Pucharze Polski można to zrobić raz w lidze. Nie zdarza się jakaś dłuższa seria play-offy.
Przypomnisz sobie też, przy, przypomnisz sobie też finały z Jastrzębskim Węglem, gdzie wszystko decydowało się w piątym spotkaniu. Też, też była wyrównana walka.
Tylko było to trzecie mistrzostwo Skry, która dopiero rosła w siłę.
No, trudno Skrze zabronić, nie chcę być adwokatem no, kupowania zawodników i, i budowania silnej ekipy w kontekście też występów w europejskich pucharach. To mogą robić wszyscy. Wszyscy mogą także zabiegać o nowych sponsorów, o, o, o nowe fundusze, o to, żeby kluby były bogatsze. Jasne, ta wojna finansowa zbrojeń do niczego nie, nie prowadzi, bo, bo rzeczywiście te kominy finansowe, jeśli chodzi o uposażenie siatkarzy, no sięgną, sięgną chmur i, i, i tutaj na pewno jest ból siatkarskich prezesów spory. Natomiast z, z tym nie da się nic zrobić, bo, bo zakończę słowami Wojtka, to jest wolny rynek.
No właśnie, Wrócę też do wątku, jaki poruszył pan Kazimierz Pietrzyk. Sobotnia gala też pod dyktando Skry. No rzeczywiście zgarnęli wszystkie możliwe nagrody prócz odkrycia roku, bo Michał Kubiak wziął statuetkę. Wojtek, ciebie nie było, ty, Jurek, byłeś na tej gali. Jak twoje wrażenia?
Jeśli chodzi o takie doznania artystyczno-muzyczne, to, to ta gala była rzeczywiście taka wartka, zwięzła, każdy mógł znaleźć coś, coś dla siebie. Natomiast jeśli chodzi o, po pierwsze, no brak obecności jednak głównych aktorów, czyli, czyli, czyli siatkarzy, czyli siatkarzy, siatkarki, które, które powinny odbierać nagrody. No tu jednak termin gali, tak? Czyli, czyli zestawienie terminu gali z terminem kolejki ligowej siatkarek plus Puchar Polski. Choć rzeczywiście siatkarze P G S Skry Bełchatów zapowiadali, że w komplecie pojawią się w Teatrze Polskim, tak się nie stało, no z uwagi na problemy zdrowotne, jak mówił prezes Konrad Piechocki. Musieli zgarnąć wszystko, bo, bo ten rok był jaki był, reprezentacyjnie był mizerny, jeśli chodzi o, o kluby, no to Skra też była najlepsza, mistrz Polski, trzecia drużyna Europy, wicemistrz świata, więc no, no tutaj nie mogło być w zasadzie innych wyborów. Decydowali też kibice, więc trudno z tymi decyzjami polemizować. Natomiast problem w nominacjach, bo, bo, bo w mojej opinii jednak Katarzyna Skowrońska do lata, która zdobyła cztery medale w poprzednim sezonie, bo Mistrzostwo Włoch, Superpuchar, Klubowe Mistrzostwo Świata, M V P Mistrzostw Świata, Superpuchar Turcji, więc obecność w tej, w tych piątce nominowanych jej się z urzędu należała.
M V P tych mistrzostw.
Jeśli chodzi o mężczyzn, także można było polemizować. Michał Ruciak miał bardzo dobry sezon, siatkarz Zaksy i w klubie, i w reprezentacji, w Lidze Światowej, czy też choćby Łukasz Żygadło, który, który wygrał z Trentino Ligę, Ligę Mistrzów i, i został najlepszym rozgrywającym tego turnieju, więc no, to były takie pojedyncze sukcesy naszych siatkarzy, a tu nie znaleźli się nawet wśród pięciu nominowanych.